Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy sobotę, 16 stycznia. Dzisiaj w liturgii franciszkańskiej wspominamy świętych Berarda i towarzyszy, pierwszych męczenników franciszkańskich, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w pierwszym czytaniu z listu do Hebrajczyków w czwartym rozdziale jest opisane Słowo Boże, jakie ono jest. Jest charakterystyka Słowa Bożego. Otóż po pierwsze jest żywe, a więc z martwotą nie ma nic wspólnego, czyli nie jest takie zaklęte w księdze i odłożone na półkę, ale jest żywe. Dalej, Słowo Boże jest skuteczne. Skuteczne jest wtedy, kiedy jest aktywizowane w naszym życiu. Jeżeli jest tylko słyszane i nieaktywne, nie staramy się tego Słowa Bożego wypełnić, to może być właśnie nieskuteczne. Dalej, Słowo Boże jest ostre, jak jakiś laser, który precyzyjnie oddziela to, co jest dobre, od tego, co jest złe. Dalej, Słowo Boże jest przenikające, tak jak powiedzielibyśmy, jak skaner. Nic nie da się ukryć. Ono jest po prostu zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Nic nie da się ukryć. Wszystko prześwietla. Dalej, Słowo Boże jest na tyle skuteczne, na tyle przenikliwe, że będziemy przed Panem Bogiem się rozliczać z każdego Słowa Bożego, które usłyszeliśmy i które wypełniliśmy lub też nie. Ale również w kolejnych wersetach czytamy, jaki jest Jezus, że On jest takim arcykapłanem. Zauważmy, że ten list jest skierowany do Hebrajczyków, a więc autor musiał powoływać się na te rzeczy, które były święte dla Hebrajczyków, czyli dla Żydów. Mówił, że jest takim arcykapłanem, który nie jest tylko teoretykiem, on jest doświadczony we wszystkim, to znaczy doświadczony również cierpieniem, tak jak każdy z nas. Dalej, jest współczujący, nie udaje, że to jego nie dotyczy. On angażuje się, jest współczujący. Dalej, jest podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu. Poza tym Jezus jest godny zaufania, do którego zawsze możemy podejść, który nas nigdy nie przekreśli, zawsze ma otwarte przed nami swoje serce. I ewidentny przykład tego, że Słowo Boże jest skuteczne, mamy w dzisiejszej Ewangelii. Ewangelia mówi o powołaniu Mateusza, który był celnikiem, czyli nie był za bardzo lubiany, dlatego że celnicy uchodzili za tych, którzy byli bez serca, którzy ściągali podatki z innych. Dalej, Jezus przebywa z grzesznikami, z celnikami. Przebywa, powiedzielibyśmy dzisiaj, z patologią. Jezus idzie właśnie do nich. Dlaczego? Dlatego, że mówi, nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Przypomina mi się, kochani, jeden z naszych braci, który miał ewidentnie otwarte serce dla wszystkich ludzi, których dzisiaj byśmy bardzo śmiele mogli określać jako patologię. On traktował ich jako przyjaciół. Szedł do nich, rozmawiał z nimi. Nie tylko Traktował w taki sposób, że jeżeli zapukali do furty i chcieli coś do jedzenia, to wystawiał rękę z jedzeniem i drugą rękę z piciem i uważał, że sprawa załatwiona. On po prostu z nimi rozmawiał, traktował ich jak swoich przyjaciół. Szedł do nich do domu, nie przeszkadzało mu to, że nie było tam higieny, że często operowali różnymi wulgaryzmami. On po prostu był z nimi. I kiedyś jego przełożony, któremu się narażał, dlatego że czasem wynosił coś z klasztoru, na przykład jakąś kołdrę, jakieś ubranie, czasem oddawał swoje, czasem klasztorne. I przełożony w końcu kiedyś nie wytrzymał, mówi: bracie, kto cię tego nauczył? Który z wychowawców, kto cię nauczył tego, że w taki sposób postępujesz? I wtedy on powiedział: otóż nauczył mnie tego Pan Jezus. On dokładnie robił to samo. Często Panu Jezusowi zarzucali, że On przesiaduje z grzesznikami i celnikami. Na zakończenie, kochani, chciałbym przekazać wam błogosławieństwo Boga Wszechmogącego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.